Pierwszym i zarazem standardowym sposobem nabijania podajnika jest po prostu wrzucenie troszkę towaru, waftersik, dobijamy go lekko, dopełniamy foremkę, lekko ubijamy podajnik do foremki, ugniatamy go i w taki sposób metodka już jest gotowa do użycia, do zarzucenia i będziemy starać się złowić karpika.
Dobra, no.
Na początku wrzucam taką małą warstwę peletu lub zanęty, teraz akurat na zanęcie pokazuję. I w środek metody wbijam tego waftersa. Tak to wygląda w pierwszej fazie.
Mhm.
Teraz obsypuję go dookoła towarem i lekko uciskam. I teraz haczyk układam tak, aby był on niżej niż wafters. Zasypuję, znowu lekko poprawiam. Zaraz wytłumaczę, dlaczego tak robię. O, towar i ugniatam. O. Dlaczego w ten sposób? Wafters jest w górnej części poda- podajnika, czyli gdzieś na tym poziomie. Poniżej jest haczyk. Teraz podczas obsypywania się zanęty, wiadomo, jak ona tak leży, no to tu dookoła się ładnie osypuje. Pierwszy pokazuje się wafters, a poniżej jego jest haczyk, który jest tak jakby wbity, wbity, może to złe słowo, ale w wierzch, w, tak, działa jak kotwica, dokładnie.
Działa jak kotwica w środku, nie?
Co powoduje w połączeniu z miękką żyłką, które ja stosuję do przyponów, że jest dziewięćdziesiąt, podejrzewam dziewięćdziesiąt procent szans na to, że żaden z waftersów nie wypada za metodę. To jest, no to działa tak jak Dawid dokładnie mówi, jak kotwica. A nie powoduje to, że jeśli ryba już naprawdę zassa, a ten towar y, przez jakiś czas leży w wodzie, nie ma problemu z tym, że ryba na, nie będzie miała możliwości wessania tego waftersa. To na pewno, na pewno takie coś się nie dzieje, a wafter zawsze jest, o, to tak mniej więcej wygląda, że on sobie tutaj pracuje, haczyk jest poniżej i utrzymuje tego waftersa na, na podajniku i nie wyrzuca go na boki czy w ten sposób. I w ten sposób staram się za każdym razem mój podajnik nabijać.